Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj będziemy wysiać ser na rozsadę. Zapraszam. Do tego będziemy potrzebowali tylko ziemi do siewu i pikowania, jakiegoś pojemnika lub jakieś doniczki, spryskiwacza, nasion znacznika i ołówka. Bierzemy się za wysiewanie. Do tego pojemnika sypuję ziemię do siewu i pikowania. Trochę wymieszam. Ziemię, ziemię mam wymieszaną z perlitem. Perlit spulchnia glebę, zachowuje wilgoć ją napowietrza tą ziemię. Gdzie takie grudki, to proszę odrzucajcie. Nie dawajcie ich do ziemi, bo po prostu one zablokują nam nasiona. Mamy kolejną. Trochę ubijemy nam tą ziemię. <clears throat> Przepraszam. O, mamy. Jeszcze trochę, jeszcze trochę dosypię. Grudkę też wyciągamy. Ziemi, tu ziemia. O, mamy. Nasiona sera wysiewamy rzutowo, a ich nie przykrywamy, bo są bardzo drobne nasionka. Najpierw przykryjemy tą ziemię. O. Mamy. A spryskamy jeszcze.
Jest. Seler to warzywo ciepłolubne. Nie wysiewajcie ich na dworze ani w żadnych szklarniach, tylko w domu na rozsadę. To jest seler korzeniowy, odmiana tarś, odmiana wczesna. Pokażę wam nasiona. Nasiona z selera są bardzo dobre, zobaczcie. Tylko je wysiewamy rzutowo, ich nie przykrywamy. Jeśli nie potrzebujecie dużo sadzonek, to możecie wysiać po prostu rzadziej. Ale tak więcej to możecie już tak wysiać. Więc tak, tak ja. Ja zawsze, ja zawsze wysiałem więcej, bo nie mam pewności, czy wszystkie po prostu w stu procentach wzejdą. Delikatnie przykryję nasiona. O. A to jeszcze dosypię. Wiecie, przy, przy, przyklepać nasiona, czyli przygniatać lekko, to nie za mocno, żeby wam po prostu się do nasiona nie przykleiły. To ciężko je rzucić. Mamy wysiane. Jeszcze trochę spryskam. Tak delikatnym strumieniem. Mamy. I tak jak mówiłem, to warzywo jest ciepłolubne, nie wysiewać tylko na rozsadę na dworze, tylko tylko w domu. Teraz wstawiamy to na słoneczny parapet powyżej ramy okiennej lub po prostu jakiegoś namiotu pewnego. Ja wstawię to do growboxa. A jak, a jak nie macie słońca, ani nad, nad ciągu dnia, tylko macie cały cień, to możecie użyć lamp do, do oświetlenia się, dopiero jak będą wykiełkować. Wykiełkować.
Później będziemy ten seler pikować. A jak, jak pikować, to wam pokażę w innych odcinkach. Kochani, jeśli podobał wam się film, zapraszam was do, do subskrybowania mojego kanału, do polubienia moich filmów i widzimy się w następnych odcinkach. Dziękuję wam za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć, udanego sezonu. A jeszcze nie, nie zrobiliśmy opisu. Dzisiaj mamy dwudziesty pierwszy. Piszemy datę wysiewu. dwudziesty pierwszego stycznia. Stawiamy miejsce na pikowania i piszemy, i piszemy seler korzeniowy talar. Możecie użyć różnych nasion sera. Może to być naciowy, listkowy, inny korzeniowy, ale pamiętajcie, że zawsze po prostu napisać datę, datę wysiewu, dodać miejsce na datę pikowania i nazwę. Jakie to warzywo. Bo każdy ser naciowy, liściowy ma, ma pewne nasiona. Jakbyście sobie siali taki i taki, to po prostu nie będziecie wiedzieć, jaka to dlatego zawsze piszemy znaczniki. I wstawiamy. Wbijam znacznik. Mam już wbity, zobaczcie. Tu mamy już wysiane. Do zobaczenia tego sezonu.